Uciekł pan.
Uciekłem. No nie, te głupie drzwi.
Ja byłem na niego, a!
No, dobra, wie pan co? Proszę pana. Ała.
Kurde, potrzebuję jakiegoś więzienia dla tych debili. Ale skąd ja takie wezmę? Hmm. Jednego duszę już mam, ale drugi teleportuje się portalem. Mam mało czasu. Dobra, wyczaruję sobie. Abracadabra. Uuu, do kurde. Dobra, zadziałało. Teraz tylko wezmę sobie mój kostium, który sobie przygotowałem w tym zaklęciu. Wyciągnę go. Dobra. Teraz go tylko chcę sklonować. Muszę znaleźć komuś w kieszeni. O, dobra. Chyba trochę przesadziłem. Dobra, teraz powsta- powstał mi chipy. Ten jeszcze. Chyba powinno być git. Dobra, ale to są, te, te debile się tak łatwo nie dadzą zabić, nie są aż tacy głupi. Postawię tutaj przycisk, który będzie ich włączał moje roboty. Chwila, tu jest przycisk. Idealnie. Dobra, teraz lecę po tego drugiego. A nie, zapomniałem tego debila tu zostawić, chwila. Gdzie ja go mam? Tu. To lecę.